Cześć młodzieży, zabiorę Was dzisiaj do miejsca, gdzie tak naprawdę zaczyna się opowieść każdego kucharza, ale tak naprawdę to nie będzie to miejsce, to nie będzie sklep z cukierkami, więc chodźcie, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Słuchajcie, każdy kucharz, każda osoba, która uwielbia gotować, tak naprawdę powinna zacząć nie od potrawy, którą będzie przygotowywać, tylko od miejsca, gdzie można kupić najlepszy produkt. A jeżeli młodzież, dzieci, to co? To warzywa, które nie zawsze są lubiane, ale moim zdaniem właśnie warzywa i owoce najważniejsze są w diecie młodego człowieka. Zobaczcie, mamy tutaj moc przepysznych jabłek. Jabłko to nie jest tylko jeden gatunek. Tak naprawdę w Polsce mamy ich ponad setkę, myślę, że około nawet 200. Tutaj na straganie możemy kupić około 20 rodzajów jabłek. Jedne nadają się na szarlotkę, drugie nadają się do kaczki, trzecie jeszcze świetnie sprawdzą się w sałatce jako dodatek. Słuchajcie, to pamiętajcie o tym, że każda odmiana to jest inna charakterystyka jabłka. Ok? Zobaczcie, mamy orzechy, które też są świetnym źródłem i białka, i mikro, i makroelementów, ale mamy też nie tylko owoce, chodźcie tutaj zobaczyć. Mamy przepiękne sałaty, rzodkiew biała, brokuł, z którego dzisiaj będziemy przygotowywać genialne dania. Mamy kalafiory. Ja wiem, że może nie będzie Wam się to podobać, że <clears throat> rozmawiamy o warzywach, ale pamiętajcie, warzywa naprawdę są najważniejsze w diecie młodego człowieka. Chodźcie, zajrzymy do środka, bo musimy zrobić zakupy na dzisiejsze gotowanie. Więc mamy tak. Cebula. Nie wiem, czy wiecie, cebula kiedyś służyła za główne źródło witaminy C. Jak marynarze płynęli przez bardzo, bardzo długi okres czasu, zabierali ze sobą cebulę. I to był jeden z takich produktów, który dostarczał witaminę C. A witamina C, jak wiecie, jest bardzo ważna dla młodego człowieka. Więc weźmiemy kilka cebulek. Mamy pietruszka. To też takie warzywo, które jest niedoceniane w naszej kuchni, ale jest świetne. Można naprawdę przygotować wiele dań z samej pietruszki i ja Wam to dzisiaj udowodnię. Dobra, dwie cebule, ze cztery fajne, świeże pietruszki weźmiemy. Burak. Ja wiem, że go nie lubicie, ale dzisiaj Wam pokażę fajną sałatę z burakiem, z orzechami i białym twarożkiem. Czyli mamy wszystko, dostarczone białko, wapń, fosfor, żeby wzmacniać nasze kości oraz wzmacniać nasze zęby. Bo pamiętajcie, <clears throat> że to wszystkie składniki są bardzo ważne, bo tak naprawdę my jesteśmy tym, co jemy, a jak jemy dobrze, to jesteśmy silni, mądrzy i tak dalej. Więc zabieram buraka. Tu mamy buraki I okrągłego, i takiego podłużnego, czyli ćwikłowy i taki na barszcz albo na sałatkę. Dobra, lecimy. Twaróg biały, tłusty, szpinak. Tak jest, mamy szpinak, mamy jarmuż. Co my jeszcze dzisiaj będziemy? A, bakłażany. Bakłażany jak najbardziej. Cukinia. Ja to odłożę i zaraz do Was wracam. Słuchajcie, a żeby nasze dania świetnie smakowały, to ważne jest co? Tak naprawdę ważne jest, ja Wam sprzedam pomysł na dobrą kuchnię. To są trzy rzeczy. Dobra ilość tłuszczy, masło albo oliwa z oliwek. Na pewno dobra ilość soli, bo jeżeli coś jest niedosolone, to rzeczywiście smak nam się nie wybija. Ale trzecim bardzo ważnym elementem w naszej kuchni to są zioła. A tutaj zobaczcie, mamy przepięknie pachnącą kolendrę, mamy miętę do tej sałatki z buraka razem z orzechami i z twarogiem białym. Mięta zagra świetnie. Mamy też tutaj, widzę, szpinak, taki prawdziwy, fajny szpinak. Użyjemy go. Weźmiemy też cykorię. Cykoria jest warzywem, tak naprawdę sałatą trochę niedocenianą. Często mówimy, że ona jest gorzkawa, ale pokażę Wam, jak się tej goryczki pozbyć. Pomidory. Oczywiście koper. Polska kuchnia bez takiej przyprawy naprawdę nie istniałaby. I pietruszka. Dobra. Na razie na ten czas mamy prawie wszystko, więc myślę, że należy zabrać się do gotowania. Słuchajcie, zapomniałem o jeszcze jednym fajnym produkcie, który jest jeszcze bardziej niedoceniany u młodzieży, a mianowicie sok z kiszonej kapusty. Słuchajcie, kiedyś babcia mnie maltretowała tym sokiem, ale on jest bardzo ważny. Ważny jest po to, żeby utrzymać, zabić te bakterie, żeby wzmocnić organizm. Tutaj tak naprawdę mamy wszystkie probiotyki, czyli bez suplementacji diety możemy być zdrowi. Zabieram jeszcze jedną butelkę soku z kiszonej kapusty, pokażę Wam, co można z tego zrobić. Cześć, w magiczny sposób z warzywniaka przenieśliśmy się do mojej kuchni. Dzisiaj omówimy sobie, co tak naprawdę jest najważniejsze w kuchni. Najważniejsze w kuchni to jest otwarta głowa, świetny produkt Fantazja i to, co lubimy, albo to, co powinniśmy dostarczyć dla naszego organizmu, żeby było zdrowo, żeby było przyjemnie, ale przede wszystkim smacznie. Słuchajcie, zaczniemy od buraka. Tak jak Wam obiecałem, przepis na najlepszego buraka. Słuchaj, mam wrażenie, że już wiecie, kto to był Mikołaj Rej. Mikołaj Rej opisał najfajniejszą recepturę na naszego polskiego buraka. On pochodzi z basenu Morza Śródziemnego, ale w Polsce jest bardzo lubiany i bardzo doceniany. Więc co robimy z burakiem? Buraka najlepiej jest piec w piekarniku. Pytacie się, w jakiej temperaturze? Nie za wysokiej, z tego powodu, żeby nam się on nie spalił. Jak długo? To zależy od wielkości buraka. Przecież ten burak razem z tym zupełnie inne czasy potrzebuje, więc takiego buraka najlepiej o równej wielkości wkładamy do piekarnika nagrzanego do 140 stopni i pieczemy go do momentu, aż będzie miękki. Dlaczego pieczemy buraka? A ja już Wam powiem. Dlatego, że on zatrzymuje wszystkie witaminy, wszystkie składniki odżywcze, zatrzymuje także smaki, bo jak wrzucamy buraka do wody, to wszystko ucieka do wody, a pieczenie powoduje, że wszystko zostaje w środku. Więc dobra, mamy pieczonego buraka. Zobaczcie, obieramy go. Tak jak powiedziałem, kroimy go jak sobie chcecie. Możemy w kostkę, możemy w takie fajne księżyce. Ja lubię kawałki takiego buraka dosyć, dosyć duże. Proszę bardzo, jest burak. Jest burak. Wkładamy buraka do miski. Burak lubi orzechy, migdały, więc ja lubię łączyć buraka z orzechami i migdałami, ale też lubi i jabłko, i cykorię. Wszystkie te rzeczy, tak jak powiedziałem, tylko wyobraźnia nas ogranicza, więc do takiej sałatki wrzućcie to, co lubicie. Ja lubię cykorię, więc odrobina cykorii. Odrobina cykorii. Żeby cykoria nie była gorzka, to pamiętajcie, aby nie kroić tego białego środka. O, moja babcia nazywała to głąb, więc należy to usunąć. I wtedy cykoria jest taka, jak powinna być, czyli nie ma gorzkawego posmaku. Dobra, cykoria, siup. Jeżeli lubicie dynię, <clears throat> bo została Wam po Halloweenie, wycięliście te wszystkie fajne figurki, więc zalecam, żeby jej nie wyrzucać, tylko także upiec razem z burakiem. Tu mamy dynię upieczoną. Fajne połączenie daje cykoria, burak, więc siup, burak do... Burak przywitał dynię. Mieszamy sobie.
Teraz migdały. Migdały dobrze jest zawsze sprażyć. Uwalnia się wtedy ich potencjał, ich smak po to, żeby były ciekawsze, głębsze w smaku. Na patelnię wrzucamy migdały. Pilnujemy, żeby się nie spaliły. Jeżeli nie macie migdałów, może być także orzech laskowy, włoski, taki, które lubicie. Pamiętajcie, że musicie lubić jeść, musicie lubić produkt, więc jeżeli ktoś nie lubi migdała, a ma orzech włoski, zastąpcie go orzechem włoskim. Jeżeli lubimy orzeszki arachidowe, świetne będzie także te danie smakowało z orzeszkami arachidowymi. Musimy je tak sprażyć, żeby były brązowe. W międzyczasie dodamy odrobinę oleju lub oliwy, odrobinę soli, pieprzu. Uwaga z pieprzem, żeby nie było za pikantne. I nasz tajemniczy składnik, twaróg, który doda tutaj składników odżywczych, takich jak białko, wapń, fosfor, wszystko to, co dla młodego człowieka jest bardzo ważne. Jeżeli nie lubicie takiego twarogu, oczywiście możecie go zastąpić mozzarellą, możecie go zastąpić serem żółtym. Ja natomiast najbardziej lubię z twarogiem, bo on jest najbardziej taki plastyczny, on jest najbardziej podatny pod inne smaki, bo mamy tu pieczonego buraka, mamy pieczoną dynię, mamy cykorię, więc twaróg moim zdaniem tutaj będzie najlepiej grał. Wszystkie składniki mieszamy. Zobaczymy, co się dzieje z naszymi migdałami. O, jeszcze chwila. Co ważne jest w czasie gotowania? Ważne jest to, żeby składniki siebie uzupełniały. A mianowicie burak pieczony jest delikatnie słodkawy, cykoria delikatnie gorzkawa, dynia jest neutralna, twaróg jest neutralny. Orzechowe posmaki pochodzą od orzecha. Więc zobaczcie, w jaki sposób budujemy te wszystkie nasze dania, które później jeszcze Wam je pokażę. Ale mamy i słodycz, mamy i neutralny smak, i gorzkawy, a przede wszystkim zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Bo jemy najpierw oczami, później węchem, a dopiero jest najważniejszy smak.
Migdały już się prażą. Ja przygotuję w tym czasie talerz. Jeżeli lubicie na przykład pestki słonecznika lub dyni, także możecie dodać do takiej sałatki z buraków. Bardzo świetnie to gra, pestka przesmażona czy przeprażona z słonecznika lub dyni. Kilka całych listków do dekoracji. Tak jak wspomniałem wcześniej, pamiętajcie, że danie musi dobrze wyglądać. Jeżeli uważacie, że ta sałatka jest delikatnie mało smaczna, w tym przypadku możemy dodać odrobinę miodu. Tylko pamiętajcie, po takiej sałatce myjcie dokładnie zęby. Miód. To, co wcześniej powiedziałem, żeby to zneutralizować, potrzebne nam jest odrobinę kwasowości. I tutaj dodamy odrobinę limonki. Gdzie jest limonka? O, mamy. Ona nada nam nie dość, że kwaśnego, zbilansowanego smaku razem z tym miodem, to jeszcze cudownego aromatu, świeżości. Siup, odrobina soku z limonki, czyli mamy słodkie, kwaśne. Wszystko to mieszamy. Nasze migdały, zobaczcie, rumiane. Hop. Słuchajcie, danie, które powstało oczywiście z przygotowanych wcześniej produktów, ale w przeciągu kilku minut. Życzę Wam, młodzieży, żebyście takie dania jedli na śniadanie.